Paweł Oleksy z nami po Contender Fight Night 3. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Nowe miasto. Pierwszy raz próbowałeś wynieść się poza Kamienną Górę. Jak się udało, twoim zdaniem?
Ty mi powiedz. Według mnie spoko.
No, hala inna, troszkę mniejsza, ale wszystko no, podobnej klasy jak ostatnio.
Właśnie nie mniejsza, większa trochę.
Większa?
No, płyta jest jakby hali nieco większa niż u nas. Trochę inaczej technicznie wygląda, ale tak się wydaje. Dużo osób też powiedziało, że się wydaje, że mniejsza. Nie, jest trochę większa. Nowe miejsce, Karpacz. Co, no fajnie. Trzeba coś zmieniać.
Ale ludzi chyba mniej było niż w Kamiennej Górze.
Więcej.
Więcej? Okej. To takie wrażenie wizualne widocznie. Dobrze, dobrze zamaskowałeś tam w Kamiennej.
Chyba tak udało się właśnie fajnie zrobić. Znaczy to właśnie ta powierzchnia hali chyba stworzyła to, że więcej takiej komunikacji jakby było i być może takie wrażenie odnieśliśmy.
Możliwe. Słuchaj, którą walkę byś wyróżnił?
Adrian Szyba bardzo fajnie powalczył z Białorusinem, którą jeszcze... Co, powiem tak, jako trener mega ze wszystkiego jestem zadowolony, bo zagrało. Jako organizator nie do końca, w sensie z walk mówię teraz, bo technicznie jestem bardzo zadowolony, jeszcze tam przejrzę sobie później materiały, wszystko obejrzę z boku, porozmawiam z ludźmi. Natomiast jeżeli chodzi o przebieg walk, niektóre były za krótkie. Znaczy wiem, czego jest to wynikiem, to jest zrobienie właśnie gali troszkę na szybko, trudny dobór zawodników i przesyt gal w Polsce. <laughs> Chyba to też jest jeden z takich czynników, że coraz ciężej jest znaleźć zawodników. Oni coraz większe wymagania mają, często wypadają, kombinują. Też miałem roszady na gali, oczywiście nie uniknęliśmy tego. I nie wszystkie zastępstwa są godne, nazwijmy to sobie.
No coś w tym jest. Dzisiaj jest naprawdę mnóstwo gal. My chyba dwie realizujemy na żywo. Kolega jest gdzieś tam, ja jestem tutaj. Na jedną galę nie mogliśmy pojechać, także dzieje się.
No bardzo dużo się dzieje na świecie MMA, znaczy dobrze i niedobrze, no nie wiem, no ja też robię, należę do tego całego kółeczka, które robi te gale, więc fajnie, że są te widowiska, fajnie, że chłopaki mają i dziewczyny gdzie walczyć, się pokazywać, więc wbrew pozorom, jeżeli to jest dobrze organizowane i to się przekłada na fajną promocję i każdy może na tym korzystać, to okej, finalnie umówmy się, że jest spoko, nawet jak będzie jeszcze więcej tych gal, tylko ważne, żeby ci zawodnicy też wyrabiali się, bo gal przybywa, a zawodników, no nie wiem, czy aż tak dużo.
Wspomniałeś tutaj walkę Adriana Szyby jako tą wyróżniającą się. Na pewno fajnie to rozegrał, te low kicki super załatwiły robotę. Natomiast miałem wrażenie, że on nie słuchał troszkę narożnika.
Znaczy, no tak słuchał i nie słuchał, jakieś tam taktyczne właśnie było ułożenie tego, chcieliśmy troszkę zepchnąć na klatkę Białorusina, też nie mieliśmy jakiejś dużej ilości informacji na temat tego chłopaka, miał lepsze warunki fizyczne, widziałem jakieś tam skróty jego walk, to uderzał kolanami, bił długie ciosy proste i z Adrianem też tak zaczął boksować troszkę na dystans.
I trzeba było skrócić dystans, takie było założenie. Natomiast Adrian troszkę tej dojrzałości zaczyna powolutku nabierać w tych walkach i on ma bardzo dobrą stójkę. On fajnie technicznie chodzi w tej stójce i nie trzeba było szukać tego, także na szybko zmieniliśmy gameplan, zaczęły wchodzić kopnięcia, a zauważyliśmy, że ta noga zaczyna boleć, no to co, to idziemy dalej, tak? Szliśmy, mówiąc <laughs> tak dziwnie, tym tropem.
Z walk amatorskich Damian Ignatowicz, jeżeli dobrze pamiętam nazwisko, zrobił wrażenie. Ma taki naturalny instynkt killera.
No Damian się fajnie rozwija, wiesz, no ma 17 lat ten chłopak i <laughs> rozmawialiśmy też ostatnio w wywiadzie, mówiąc, że to taki nasz naczelny junior, który mocno pracuje, żeby iść do przodu. Co ta walka nie miała łatwego przeciwnika, był od Wojtka Antczaka chłopak, który też już tam nie na jednej gali walczył na Gladiatorze u niego, więc chłopak ma doświadczenie i też nie wiedziałem, jak ta walka się potoczy. Damian miał swoje problemy, no teraz już mogę powiedzieć, no bo Damian tak naprawdę przez ostatnie 3 tygodnie, no to chyba z 3 razy był chory, bo to tak nie doleczył się, wracał do domu, do lekarza, gorączka, nie wiedziałem, czy mu w ogóle waga zejdzie, czy nie zejdzie, ale dzisiaj już mówi, że się czuje dobrze, więc jest okej, ale tak naprawdę na 3 tygodnie on przepracował może z tydzień, uczciwie mówiąc.
Walka kobiet była na pewno dobrym ruchem. Natalia tutaj rozgrzała publiczność. W sumie to był taki pojedynek, który najwięcej emocjonował tutaj widownię.
No Natalia jest stąd, wiadomo, miała swoich kibiców, tak jak część chłopaków, którzy też są jakby z rejonu Jeleniej Góry i Karpacza, więc wiadomo, że najbardziej emocjonalnie kibice reagują na walki swoich jakby tutaj ludzi. Walka fajna, ciekawa, bardzo taka fizyczna na początku, później trochę tych ciosów było. Nie wiem, no co do werdyktu zostawiam to ludziom, niech komentują sobie. Dla mnie była fajna walka i dla mnie się to liczy, jakby podchodzę pod tym kątem. Tym bardziej, że ogromnie jestem wdzięczny Ani Tarsińskiej, że przyjechała z Białej Podlaski aż do nas, do Karpacza, więc przyjechała całą Polskę, żeby powalczyć, podjęła rękawice na kilka dni przed galą, więc duży szacunek dla niej i cieszę się, że przyjechała i dała bardzo wyrównaną walkę, postawiła trudne warunki Natalii. I co? No i pierwsza walka w historii federacji, mam nadzieję, że fajna i zobaczymy, jak to dalej będzie się układało.
Również walka wieczoru ciekawa. Robert, tutaj debiut zawodowy, wygląda na bardzo solidnego zawodnika.
Znaczy, wiesz, to jest tak widać po Robercie, że on w ogóle też jest bardzo ułożonym człowiekiem mentalnie, tak? Jak on nawet udziela wywiadu, czy rozmawia, czy cokolwiek, to jest człowiek, który tak twardo stąpa po ziemi, wie czego chce, dobrze wychodzi nastrojony do walki, fajnie realizuje pewne założenia, jest jakby dojrzały w tym wszystkim. Dzisiaj, bo zastanawialiśmy się, czy już robimy pro, czy nie robimy, bo Robert nie trenuje też jakoś bardzo długo u mnie, udało się pewne rzeczy zmienić, duża redukcja, bo Robert przyszedł do mnie 105 kilo ważył. Dzisiaj walka w 8-8, sam powiedział w wywiadzie, schodzimy do 8-4 i to jest jego docelowa waga na ten moment, więc no co, no fajnie, mentalnie ułożony, technicznie dobrze przygotowany, pomimo tej skręconej kostki i tego stawu skokowego, który pierwszy raz mu się przydarzył i też był uciążliwy, bo nie mogliśmy pewnych rzeczy realizować, no to walka wyszła bardzo, bardzo fajnie, nie?
No, wydaje się mocnym punktem. Słuchaj, Kiedy kolejne gale? Bo tutaj anonser wspomniał coś o dwóch kolejnych. Coś zdradzisz?
Pewnie. <laughs> Wiesz co, Kamienna Góra, wiadomo, do wakacji zrobimy galę w Kamiennej Górze. Po wakacjach do Wałbrzycha się przenosimy na ciekawszą halę, nazwijmy to w ten sposób.
Czyli tak miało być raz w roku, a teraz już zaczynasz dwa razy w roku.
No raz w roku było na początku, jak robiłem pierwszą galę i nie wiedziałem, co to będzie dalej, jaki będzie odbiór, jak to będzie wszystko funkcjonowało. Wiesz, jakby ja się bardzo, na drugiej gali też rozmawialiśmy, ja powiedziałem, że bardzo tak ambicjonalnie podchodziłem do pierwszej gali, żeby ją zorganizować, potem mi się to bardzo spodobało. Wiesz, jeżeli może na tym skorzystać zawodnik, tak, trener, klub, ludzie, bo zyskują jakieś tam fajne widowisko, <clears throat> to tak naprawdę czemu mamy robić jedną? Jeżeli są odbiorcy, są ludzie zainteresowani i pomimo tego, że tą galę robiliśmy w bardzo krótkim czasie, to ona wyszła fajnie. Jakby też pokazała, że warto zaryzykować, warto wskoczyć na nie swój teren, podjąć rękawice i zrobić tą galę dodatkową. Nie? Tutaj nie było łatwo. Karpacz nie był aż tak super jakby nastawiony do tej gali, natomiast mam nadzieję, że to się zmieni po tej gali. Mam nadzieję, że wszystkim się spodoba. Burmistrz też podszedł, podał rękę, powiedział, że bardzo fajne widowisko i że bardzo mu się podobało. Więc mam nadzieję, że mamy jakieś tam fajne rokowanie na przyszłość w Kotlinie Jeleniogórskiej.
A Wałbrzych to będzie największa gala jak do tej pory?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Nie zdradzę jeszcze gdzie. W przyszłym roku podam już konkretnie informacje, bo musimy jakby jeszcze pewne aspekty formalne dopełnić i wtedy będziemy mogli podać taką informację. Natomiast to też kolejne wyzwanie dla nas i oczywiście je podejmiemy.
Fajnie, że nie chcesz siedzieć w jednym miejscu, tylko właśnie budujesz taką, powiedzmy sobie, dolnośląską na razie organizację. To jest dobry pomysł, dobry kierunek. Zdaniem wielu ludzi organizacyjnie, mówię tutaj o takich ludzi z zaplecza, sędziów, ludzi, którzy tutaj się zajmowali obsługą gali, wszyscy uważają, że jest to naprawdę fajnie zorganizowane, także masz naprawdę fajny, fajny potencjał tutaj.
No cieszę się, dziękuję oczywiście za te słowa, cieszę się, że ludzie to doceniają. Często właśnie osoby takie z branży, tak mówiąc, podchodzą i mówią, że fajnie to wyszło, że robimy fajną pracę, że tak naprawdę skupiamy się na detalach i to finalnie daje fajny produkt. Staramy się, pomaga mi w tym wielu ludzi, za co jestem bardzo wdzięczny. Więc tak naprawdę, co mogę powiedzieć? No, ja tutaj stoję przed kamerą i rozmawiam, ale jakby za mną jest szereg ludzi. No, jakbyśmy obrócili kamerę, to byśmy zobaczyli nawet młodych chłopaków, którzy chodzą krzesła, teraz składają, bo to też jest element pracy i całego widowiska, bo to wszystko trzeba tutaj przewieźć. My z Kamiennej Góry dzięki pomocy wielu ludziom przewieźliśmy wszystko, cały sprzęt, mnóstwo jakby gdzieś tam tych krzesełek i tak dalej. Więc za tym tak zwanym sukcesem stoi mnóstwo ludzi i jakby z mojej strony bardzo bym chciał podziękować moim kolegom Bartkowi, Łukaszowi, Maćkowi, również Kamilowi Ziębi, który tak naprawdę mocno się angażuje od samego początku. Człowiek, orkiestra, który ma dużo kontaktów i tak naprawdę ciągle służy pomocą, jest pod telefonem i naprawdę chętnie się chłopak angażuje w ten cały projekt, jakim jest Contender Fight Night.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo.
Zwycięzcą walki finałowej Contender Fight Night 3 14 grudnia w Karpaczu zostaje Robert Rozenko!